Sprawa. Widzę, że jesteś emocjonalnie tutaj obciążona jakimiś takimi przykrymi wydarzeniami z przeszłości i niesiesz ten ciężar za sobą i bez względu na to, jakbyś daleko nie zaszła w swoim życiu, to i tak się obracasz do siebie i przypominasz sobie o tych wszystkich przykrych momentach. Dalej widzę tutaj przed tobą, że los będzie chciał ci dać nowe możliwości, nowy początek, nowy rozdział, tylko że tak tutaj widzę jakąś naiwność z twojej strony. Tutaj ta naiwność trochę może cię zgubić, ale tu widzę, że los da ci dwie szanse i tu będziesz mogła wybrać, którą z nich chcesz, będziesz miała w czym przebierać. Oprócz tego tutaj widzę też możliwość świętowania sukcesu, czyli prędzej czy później ten sukces przyjdzie i może z przyjaciółmi, czy tam ze znajomymi będziesz to świętować. Ten, ten moment celebracji będzie na pewno. I tu masz w swoim otoczeniu bardzo złą osobę, Izabela. Taką osobę, która ci zaszkodzić chce bardzo. Obgaduje cię i ta osoba chce ci zaszkodzić bardzo. Oprócz tego jest to zły człowiek, taki podstępny widzę, więc uważaj na niego. I zasługujesz teraz na chwilę takiej pauzy i odpoczynku. Tutaj karty pokazują, że powinnaś taką regenerację dla siebie tutaj zrobić i chwilę przerwy. Zmęczona możesz być przytłoczona tym wszystkim. Czy taka wróżba bym powiedziała pół na pół, moja droga.
Tak.
Taka pół na pół. Trochę dobrze, trochę źle. Nie wiesz co, tu powinnaś też opuścić jakąś sprawę i wręcz, tak powiem, odsunąć się od tego, bo to, to coś cię wykańcza emocjonalnie, bym powiedziała. I na końcu tu widzę...
Jezu, co dostałam? Ile perfum widzieliście? Czy to nie, nie mikrofony?
Wow!
Miałaś mikrofony. Takie.
Mikrofony, o Boże, piękne.
No fajna wróżba, w sensie fajna, no taka jak Iza, co uważasz? Co uważasz?
Co ty o tym sądzisz, Iza?
Tak, tak, ja ją rozumiem.
Czy się zgadzało coś?
Ja ją rozumiem. Tak, tak, ja ją rozumiem.
Widzicie, czy moje wróżby są trafne? Całkiem.
No bardzo dziękuję, bardzo dziękuję, Klaudyna, bardzo dziękuję.
No i
<laughs> Oby się wszystko ułożyło.
kurczę. Ja i Klaudia, jak ja sobie przypomnę trochę bardziej tarota, to któregoś dnia się sobie e, połączymy się, ja ci wywróżę po prostu w sprawie tej miłości.
Jasne, chciałbym, no.
Punkty prezentowe razy trzy, poczekaj, dopiero dochodzimy do tego, czy już, czy już jesteśmy?
Chciałbym.
Razy trzy.
Nie.
No za chwilę będzie dopiero, za chwilę.
Tak. E, o, punkt teraz jest.
Teraz, o, teraz. Razy trzy, kochani.
Teraz punkty prezentowe razy trzy przez dwadzieścia.
Teraz coś rzucić fajnego.
E, czy ktoś się, ktoś się pyta, czy a, czy można wrócić komuś, kogo się dobrze zna, czy nie bardzo? Można komuś wrócić, tak.
Można, można.
Można, to jest jakby... E, tutaj wiesz, to nie jest tak, że wtedy jakoś sobie podstawię.
Tak, kochana kobieta, ładny naszyjnik, mam piękny naszyjnik.
Jadwiga, Julia, widać cię, widać cię.